M jak miłość, odcinek 1376, Ula zgodzi się na szalony seks z Bartkiem, ZDJCIA. M jak miłość, odcinek 1376, poniedziałek, 2805.2018, o godzinie 20:50 w TVP2. W 1376 odcinku M jak miłość Bartek wyjdzie z więzienia i pierwsze kroki na wolności skieruje do siedliska. Niestety, jego brat nie będzie zadowolony z odwiedzin. Andrzejek, Tomasz Owiecicki, rzuci się na niego z piciami, kreska by zostawi Ulę w spokoju. Po bójce by wiziet spotka się z Ul i z bo kreska Y jej romantyczne propozycji ucieczki w nieznane. O dziwo Mostowiakówna w 1376 odcinku M jak miłość zgodzi się wyjecha z Bartkiem w nieznane i wylduje razem w pobliskim hotelu, gdzie szybko trafi do B kreska K. Gdy Ula będzie uprawia namiętny seks, to w międzyczasie Janek w 1376 odcinku M jak miłość przez nerwy i agresji spowodowane sytuacji z ukochan zostanie zawieszony w pracy. Młoda kobieta w kotcu będzie musiała skonfrontować się z policjantem po zdradzeniu go z Bartkiem. Jakby tego by bo Ula znajdzie nukreska w rzeczach nowego kochanka. I zda sobie spraw, kreska e Bartek mo kreska e by naprawdę niebezpieczny.